No to witam Was serdecznie dzisiaj. Dzisiaj mamy urządzenie laserowe HP na serwisie. Jest to model, co jeszcze w internetach znalazłem za cenę 429 zł. Czasami niektórzy chcą za nią 600 zł, chociaż nie jest to cena dla mnie zrozumiała. 429 zł są dostępne, a jaką jest domeną tej drukarki? To jest hpp1102. No, najtańsza eksploatacja, jaką możemy sobie wymyślić. Dlaczego? Bo w internetach już ktoś sprzedaje nawet ten toner za 15,95 na Allegro. Znalazłem jakiś tam sprzedawca, nie wiadomo skąd, ale jest za 15,95. Słuchaj, toner, który wydrukuje 2000 kartek za 15 zł, no to jest kusząca propozycja. W porównaniu do broderów tych tanich, co kosztują 300 zł te urządzenia, tam ok, jest ten toner bardzo tani, ale jest jeszcze moduł bębna, który co jakiś czas się wymienia. Natomiast w tej drukarce HP cały moduł tonera jest również z bębnem obrazowym, czyli krótko mówiąc, za każdym razem wymieniasz toner z bębnem. No i za 15,90. Nie wiem, jaka jest jakość, nieważne, liczmy 20-25 zł za taki toner, będzie wtedy wiadomo, że jest jakościowo wyższy. Także zobaczcie, jak ta drukarka drukuje. Ona jest generalnie podobna do urządzeń wcześniejszej gamy, czyli HP Q2612A, te tonery w urządzeniach HP 1010, 1020, praktycznie to samo. Ta jest oczywiście szybsza, jest nowocześniejsza i lepiej utrwala. Z tego co widzę, jest po prostu lepsza jakość wydruku. Także chodźcie do mnie, zobaczymy, przetestujemy wydruku takim testowym, pierwszym. No i puścimy parę kartek, zobaczymy, co to potrafi. Prosta drukarka, szybka drukarka, bardzo tanio eksploatowana i jeszcze do zakupienia. Zapraszam.
Już miałam szukać na aluminium
To jest dokładnie ten sprzęt. I teraz tak, strona testowa. Wydruk. Praktycznie komunikacja natychmiastowa. Jakość. Sam osądź, niech się wyostrzy.
Że się w pierwszym jesteśmy naprawdę.
Tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten test wewnętrzny. Dobra, teraz zrobimy coś takiego, że ja wydrukuję drukarki. Muszę tylko wybrać sobie drukarkę P1102 i wrzucimy ileś dokumentów. Widzę, że tak samo bardzo szybko idą dokumenty. No 4 dokumenty za zapełnienie gdzieś w granicach 5%. Jakość można powiedzieć, że jest rewelacyjna. No ale co tu się dużo spodziewać. <clears throat> Tonery są tanie. Drukarka jest sama w sobie niedroga, jeszcze do dostania. Sama kaseta z tonerem jest w bardzo prosty sposób wymontowywana z urządzenia. Tak wygląda kaseta z tonerem o oznaczeniu 285A. Także Sam osądź. Generalnie rama i cała konstrukcja jest na podbudowie starszych urządzeń HP, z tym, że w tym urządzeniu masz przewagę taką, że jednak wymieniasz cały czas toner, czyli ten proszek cały łącznie z modułem bębna. Także jest tutaj przewaga może nad Brotherem w tej materii. Co ona mi tam znowu drukuje? A, ostatnią piątą kartkę. Po jakimś czasie. Także sam oceń, ale wydaje mi się, że do szybkich wydruków małe urządzenie z tanim tonerem czarno-biały, rewelacyjny, jeszcze można je kupić w internecie. Dziękuję za Twój czas, subskrybuj kanał, łapka do góry, bo będziemy takie testy robić ciągle i ciągle, jak tylko będzie to możliwe. Dziękuję i do zobaczenia. Miłego dnia. Hej!